Władysław, powiat świdwiński. Ja jestem rolnikiem pokoleniowym. Mój ojciec prowadził gospodarstwo, ja prowadzę gospodarstwo i w tej chwili tak jak czasami dyskutujemy przy, przy obiedzie czy przy, czy przy śniadaniu z ojcem, ojciec mówi, że jest pełen współczucia dla mnie, mówi, bo tu się nie da, nie da się żyć. Odnośnie tych przepisów, które na nas wpływają, przestrzegania tych przepisów. Przepisy są w całej Unii praktycznie do, są wszędzie takie same, przynajmniej są, powinny być spójne. Na całym zachodzie, jak to wygląda, jeździmy na zachód, widzimy, jak to wygląda, tam gospodarstwa funkcjonują, mają się dobrze, prowadzą własną przetwórstwo, własną, własną produkcję sprzedają na rynek. U nas, jeżeli ktoś próbuje coś takiego robić, to robi to bezprawnie. Urząd Marszałkowski się chwali święty, świetnymi produktami regionalnymi, które są produkowane tak na dobrą sprawę bezprawnie. Cała ta przetwórczość w własnej, własnym zakresie jest wszystko bezprawne, które się chwalimy, a nie stworzymy do tego przepisów. To jest raz. Dwa, gospodarstwa rodzinne powinny być bardziej uprzywilejowane na, na tym punkcie, gdzie na przykład wszystkie spółki wytnęły, wycięły całą produkcję zwierzęcą i mówią, po co te gospodarstwa rodzinne jeszcze to prowadzą. Nie wiem, z sentymentu chyba. Teraz weterynaria jeszcze nam rzuca mnóstwo kłód pod nogi, gdzie duże spółki, wszystko, wszystko nawet jeżeli gdzieś jakaś produkcja była, to jest wykasowana. Zostają tylko duże, duże fermy, które i tak mają to w nosie, to, to, te, te w ogóle wszystkie przepisy, bo dla nich pięćset złotych mandatu codziennie zapłacić to jest dla nich jak splunąć. Dla nas pięćset złotych no to jest praktycznie dochód, który tam z kilkunastu świniaków roczny, a, a dla nich to jest przy produkcji kilkudziesięciotysięcznej to jest jak splunąć i oni te przepisy mają w nosie, tylko się na, od nas tego wymaga, abyśmy my tego przestrzegali, a te duże spółki, duże fermy mają to za nic.
Mhm. Dziękuję.